Kongres Impact w Poznaniu. Witam Państwa Marcin Piasecki. Witam bardzo serdecznie ze wspólnego studia Rzeczpospolitej i Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. Jest ze mną gość, pan Daniel Kaszyński, wykładowca Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Zajmuje się pan e, między innymi rzeczą bardzo interesującą i taką troszeczkę nieoczywistą, bo to, że naukowcy w tej chwili zajmują się najnowszymi technologiami, sztuczną inteligencją, wydaje się dosyć naturalne. Natomiast pan się zajmuje sztuczną inteligencją w kontekście sprawiedliwości. O co chodzi?
Znaczy, to pewnie warto wskazać, że ostatnio mamy wysyp regulacji w zakresie sztucznej inteligencji. Chcemy regulować sztuczną inteligencję, chcemy podejść do tego, żeby w jakiś sposób ją poskromić. Poskromić, jeżeli chodzi o, o, o zapisy, w jaki sposób można korzystać z tych modeli. I bardzo częstym motywem, jeżeli chodzi o te zapisy, jest właśnie niedyskryminacja przez, przez modele analityczne. My nazywamy je modelami analitycznymi, natomiast no, szerzej znane one są właśnie jako sztuczna inteligencja, uczenie maszynowe. My traktujemy to po prostu jako modele matematyczne, w których w jakiś sposób można mierzyć ich aspekty działania, również to, w jaki sposób równie lub nierównie one wpływają na, na osoby.
Co to znaczy niedyskryminacja? Czyli y, może być tak, że sztuczna inteligencja będzie z jakichś przyczyn preferować y, kogoś. No tak, ale to z drugiej strony, jeżeli y, na przykład y, szukamy odpowiednich klientów dla swojej działalności, no to kategoryzujemy, nie ma siły.
Tak, może warto wskazać, że kiedyś ten proces odbywał się na poziomie człowieka. Człowiek podejmował decyzję, na przykład komu oferować dany produkt lub nie. W bankach to człowiek decydował o tym, czy dać danemu klientowi kredyt, czy przydzielić ten kredyt, czy nie. Natomiast dzisiaj, dzisiaj to już od, od dobrych dwudziestu trzydziestu lat przesunęliśmy ten siłę, siłę, ten środek ciężkości na algorytmy. To algorytmy podejmują decyzje, czy wspierają nas w tym podejmowaniu decyzji i tak naprawdę te algorytmy często bazują na danych, na danych historycznych. Jeżeli w danych historycznych występują pewne preferencje, niezrównoważenia, niezbilansowania, to model będzie to replikował. Model, tak jak pan redaktor powiedział, jest stworzony po to, żeby maksymalizować pewne, pewne funkcje. Jeżeli w tych funkcjach nie uwzględnimy aspektu społecznego, równościowego, etycznego, który jako społeczeństwo, na który się godzimy, na przykład zakaz dyskryminacji, no to taki model po prostu będzie odzwierciedlał historyczne nawyki.
A jakiego typu to może być dyskryminacja?
Jeżeli mogę, podałbym krótki przykład. Ja, ja zajmuję się scoringiem kredytowym, oceną zdolności kredytowej.
Bardzo proszę.
Czyli przyjmijmy sobie, że mamy bank, który udziela kredytów i załóżmy, że zgłaszają się do, do tego banku mężczyźni, kobiety. I po pewnym okresie działalności możemy zmierzyć, ile kredytów bank udzielił mężczyznom i ile kredytów udzielił kobietom. Przyjmijmy na przykład, że dany bank w jednostce czasu udzielił pięćdziesiąt procent mężczyzn kredytów, czyli iluś tam mężczyzn złożył aplikację i pięćdziesiąt procent z nich dostało kredyt, a tylko pięć procent dostało kredytów kobiet. To już jest jeden z aspektów dyskryminacji. Powiedzielibyśmy, że to jest dyskryminacja pośrednia. Dlaczego? Dlatego, że nawet jeżeli sama procedura była taka sama dla mężczyzn i dla kobiet, te same wnioski wypełnia, wypełniali mężczyźni i kobiety, no to model jednak miał odmienny wpływ. To jest dokładnie regulacyjnie dyskryminacja pośrednia. A z drugiej strony, jeżeli byśmy powiedzieli, ok, przyjmijmy, że ten model daje porówno kobietom i mężczyznom tych kredytów, ale dla mężczyzn jest to model, który nie ma żadnego błędu, który idealnie oszacowuje prawdopodobieństwo spłaty, a dla kobiet jest to rzut monetą, no to też byśmy powiedzieli, że to jest niesprawiedliwe, ale z jakiegoś innego powodu, z tego właśnie powodu odmiennego traktowania przez, przez model kobiety i mężczyzn. To jest dyskryminacja już bezpośrednia, ona jest nazwana w regulacjach jako właśnie bezpośrednim, bezpośrednim dyskryminacją ze względu na płeć, chociaż tych cech, po których chcemy chronić ludzi, tak zwanych cech prawnie chronionych, sensytywnych, jest wiele. Samo RODO w artykule dziewiątym wymienia kategorie danych osobowych, po których powinniśmy chronić, chronić osoby.
No tak, ale z drugiej strony, no to tego rodzaju algorytmy, o których mówimy, są używane przez firmy.
Mhm.
Mówiliśmy dużo na przykład o bankach i to jest jakby wewnętrzna sprawa banków. Jak to na, na przykład się rozkłada ta kwestia podziału tych kredytów między mężczyzn i kobiety. Co więcej, są to pewne, pewnie ze strony banku rzeczy tajne, tylko bank o tym wie. Jak w związku z tym zidentyfikować te ewentualne działanie dyskryminacyjne?
Znaczy, to nie jest tylko tak, że bank wie, ponieważ akurat sektor bankowy jest chyba jednym z najbardziej nadzorowanych sektorów, jeżeli chodzi o gospodarkę.
Okej, ale są sektory też nienadzorowane, nie tak mocno regulowane i być może je sprawdzić po prostu ciężej.
Myślę, że to, co warto powiedzieć na pewno, trzeba stanąć w uczciwości i powiedzieć, zawsze wtedy, kiedy oddziałujemy na model, który został opracowany, zawsze wtedy musimy się zgodzić na pewną, pewną stratę jakości jego działania. Jeżeli chcemy uwzględniać aspekty społeczne w tych modelach, właśnie tej sprawiedliwości, to te modele, które będziemy budowały, na pewno nie będą lepsze niż te modele zupełnie bez oddziaływania. Po prostu jest to czysta statystyka, matematyka. Model nieograniczony będzie modelem lepszym, jeżeli chodzi o jakość. A więc na pewno jest tak, że godzimy się na pewną, na pewien kompromis jakości, a więc oddajemy trochę jakości. W sytuacji bankowej jest to rzecz, która pewnie prosto się przekłada na zysk banku. Musimy poświęcić pewną część zysku. Zgodzę się na pewno, że są obszary w naszym życiu społecznym, w której tej jakości modeli na pewno byśmy nie chcieli poświęcić. Na przykład medycyna, na przykład algorytmy wykrywania nowotworów na zdjęciach. Tu pewnie byśmy powiedzieli, że te kwestie społeczne są oczywiście ważne, ale one nie mogą grać głównej roli nad kwestiami no, jakości tej wykrywania tych, tych nowotworów. A więc myślę, że po pierwsze to jest bardzo zależne od sektora, w którym, w którym jest wykonywana ta działalność. A z drugiej strony oczywiście jest tak, że no, bardzo często możemy pokazywać trzecie, trzecie źródła danych, na przykład dane publiczne. B I K, K N F dysponują danymi o klientach, mogą zajrzeć i sprawdzić, jak dany bank udzielał kredytów poszczególnym, poszczególnym osobom. I nawet jeżeli bank sam w sobie nie wykorzystuje zmiennej, na przykład płeć, do kategoryzowania klientów, to z tego względu, że te zmienne są bardzo często ze sobą silnie skorelowane, na przykład wynagrodzenie, zawód, który wykonujemy, to te efekty dyskryminacyjne mogą być uwzględniane w modelach. Takim częstym przykładem, który się podaje w literaturze, jest przykład pochodzenia etnicznego i kodu pocztowego. Nie, nie potrzebujemy mieć zmiennej pod tytułem pochodzenie etniczne. Jeżeli mamy kod pocztowy, to z dużą, z dużym prawdopodobieństwem jesteśmy w stanie wskazać tak naprawdę to pochodzenie.
A proszę mi powiedzieć jeszcze taką rzecz. No dobrze, i jest y, algorytm używany przez jakąś firmę, jest zidentyfikowane no, te niepożądane elementy dotyczące dyskryminacji i co, i co dalej?
Znaczy, oczywiście to odpowiedź na to pytanie ma dwie warstwy. Pierwsza warstwa jest warstwą formalną, czyli też trzeba umieć wykazać formalnie, bo to, że zmierzymy jakąś miarę, to nie oznacza jeszcze, że po pierwsze ta instytucja zrobiła to świadomie i specjalnie ten model dyskryminuje. Może jest tak, że to jest najlepszy model, który dało się zbudować i nie da się zbudować lepszego modelu. Natomiast w warstwie operacyjnej, o którą pan też redaktor pyta, jest wiele sposobów oddziaływania na to. Można wymienić przynajmniej trzy kategorie podejść do redukcji problemu stronniczości algorytmicznej, bo tak naprawdę nie nazwaliśmy tego głównego bohatera dzisiaj, ale to jest
Stronniczość alg- algorytmiczna, tak?
stronniczość algorytmiczna, algorithmic bias.
Mhm.
To są przynajmniej trzy podejścia, trzy sposoby podejść do tych radzenia sobie z tego. Można po pierwsze oddziaływać wyłącznie na dane, na których jest uczony model, czyli można w odpowiedni sposób stroić te dane przed w ogóle procesem uczenia takiego modelu. Drugi sposób to to już pewnie podanych jest model, czyli można spróbować oddziaływać na sposób trenowania takiego modelu, żeby właśnie miary stronniczości algorytmicznej były uwzględnione, czy właśnie chcemy, preferujemy te modele, w których ta stronniczość algorytmiczna jest redukowana do potencjalnie naj, najmniejszej możliwej.
A w trzecim kroku, jeżeli nie chcemy oddziaływać na dane, na których uczymy model, ale nie chcemy specjalnie zmieniać sposobu uczenia tego modelu, możemy zawsze jeszcze oddziaływać na tak zwane prognozy z modelu. Bo model decyzyjny, matematyczny model to jest po prostu funkcja, która przyjmuje pewną zmienną, przekształca tą zmienną i daje pewną prognozę. Natomiast biznesowo wykorzystanie tej prognozy to jest jeszcze jakby inny proces, prawda? Więc on jeszcze przechodzi przez sit, sitko e, odpowiednich decyzji ludzkich i w tym miejscu można również jeszcze dokonywać pewnych zmian, mając na względzie właśnie wiedzę tą, że ten problem stronniczości algorytmicznej występuje w tym modelu.
To są bardzo ciekawe rzeczy i jak rozumiem, tutaj Państwa zainteresowanie nauko-, zainteresowania naukowe w tym kierunku będą się rozwijać.
My zdecydowanie chcemy zrozumieć, w jaki sposób występowanie problemu stronniczości algorytmicznej oraz w jaki sposób redukcja tego problemu w kontekście biznesowym wpływa na przykład na jakość modeli. Ile będzie kosztowało to realnie banki albo inne instytucje, które wykorzystują modele sztucznej inteligencji, jeżeli chcemy zapewnić to, że ten model przechodzi przez taki test, audyt yy, sprawiedliwości.
No właśnie, i oby tych sprawiedliwych modeli były jak najwięcej. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był pan Daniel Kaszyński ze Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję, panie redaktorze.